Biblioteka z kotem. Czarnym kotem.
Poetycki luty, Biblioteka z kotem, Ewa Lipska. Witam Was serdecznie na moim kanale Biblioteka z kotem. Dzisiaj będzie odcinek poetycki. I to nie będzie byle jaka poezja, słuchajcie. Albowiem dziś będziemy mówić o poezji Ewy Lipskiej. Nie wiem, no chyba każdy słyszał o Ewie Lipskiej, a jeżeli nie, to parę słów poświęcę tej poetce. Ewa Lipska urodziła się w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Jest, do, żyje, że tak powiem. Żyje i ma się dobrze. Mieszka w Krakowie. Skończyła Akademię Sztuk Pięknych, o czym nie wiedziałam, przygotowując się do tego odcinka. Dowiedziałam się stąd jej przenikliwe spojrzenie, stąd, stąd jej malarskość obrazów. To, to wiele tłumaczy, myślę sobie, że, że jest po prostu artystą, plastykiem z wykształcenia. Oczywiście Ewa Lipska ma na swoim koncie mnóstwo nagród literackich. Jest osobą, która przez lata pracowała jako redaktor działu poezji w wydawnictwie literackim. Jest członkinią Polskiego i Austriackiego Pen Klubu. Jest członkinią, założycielką Stowarzyszenia Pisarzy Polskich. Generalnie można by długo mówić o jej różnych atutach, zaletach, nagrodach. Jest taką poetką, która jest raczej dobrze znana. Możemy ją znać nie tylko z podręczników szkolnych, ze współczesnej literatury, ale też na przykład z piosenek Grzegorza Turnaua. Przygotowując to dzisiejsze spotkanie z Wami, oczywiście czytałam tomiki jej wierszy i natknęłam się na kilka wierszy, które zostały piosenkami. Być może nawet jeden z nich Wam dzisiaj przeczytam. Ale nie myślcie, że będę Was oprowadzać niczym gorliwy przewodnik po mieście jej poezji. Raczej pozwolę Wam błądzić po jego krętych ścieżkach i odkrywać samodzielnie różne niezwykłe zaułki. Będę raczej jej reflektorem, który oświetli te sekretne zakątki, w których znajdą się miłosne, a nawet po prostu międzyludzkie poblaski, półcienie, delikatności, subtelne kolory. Myślę, że w tych wierszach znajdziemy tak bardzo dużo trudnych do uchwycenia w słowa emocji, że właśnie dlatego chciałam Wam je przedstawić także w lutym, który oczywiście jest związany z walentynkami, chociaż sama Lipska nie kojarzy się z jakąś poezją miłosną i trudno ją w ogóle w ten sposób postrzegać. Ja myślę o Ewie Lipskiej i jej poezji jako o poezji dystansu. Mimo to, że ona stwarza taki dystans między sobą a światem, mimo to, że stara się być obiektywna, Nie unika widzenia bólu, widzenia śmierci. I to mnie bardzo w niej urzeka. Jej poezja jest pełna ironii. Wydaje się, że, że autorka właśnie ceni obiektywizm, ale daje się jednak ciągnąć za rękaw gdzieś y, takim różnym emocjom, których doświadczamy w życiu. Jest spostrzegawcza, jest czujna, a z drugiej strony pełna goryczy i bardzo daleka od egzaltacji. Krytycy piszą, że jej poezja odznacza się ruchliwą wyobraźnią. Niby to z powodu bardzo odległych, a jednak uderzająco trafnych metafor. Właśnie to mnie w niej zachwyca. Te odległe, ale uderzająco trafne metafory. Co tu dużo gadać. Mam ze sobą dzisiaj takie tomiki. To są tomiki, które miałam już wcześniej, czyli tomik Miłość w trybie awaryjnym. Dostałam go też od pani Anny z kanału Czytam i Piszę. Ewa Lipska, Pamięć operacyjna. To jest tomik całkiem nie tak dawno wydany. To też dostałam od pani Anny, bo widzę, że tutaj jest jej ex libris, proszę. Mam też taki tomik, który Wam gorąco polecam, zwłaszcza miłośnikom kotów. Nie mogłabym o tym nie wspomnieć na moim kanale. Kocia trzynastka, czyli Scotland Yard. To są wiersze o kotach, słuchajcie, ale to nic. Jakie tu są cudowne ilustracje. Nawet okładka jest świetna. Jeszcze Wam pokażę parę kotów, bo tutaj tych kotów jest co niemiara. Ilustratorką tego wydania tomiku Kocia trzynastka, czyli Scotland Yard, jest ilustratorem jest Sebastian Kudas. Bardzo go podziwiamy, proszę bardzo, za jego talent plastyczny. O. Jest tutaj sporo bardzo zabawnych wierszy o kotach, ale to może innym razem. Dzisiaj skupię się na takich wierszach trochę starszych i trochę może bardziej znanych. Mam jeszcze takie dwa tomy Ewy Lipskiej. To jest całościowe wydanie wydane przez wydawnictwo A pięć. Tutaj są, piszę, wybrane wiersze, ale jest tu większość wierszy, które ona opublikowała no, w przeróżnych tomach, a także w różnych e, czasopismach. A tutaj e, moje ulubione wydanie, z którego będę Wam czytała, nowy wybór wierszy Ewa Lipska. <clears throat> Zaznaczyłam sobie te wiersze dotyczące emocji na różowo, a te niezwykłe, które mnie bardzo poruszyły, na niebiesko. Przeczytam Wam trochę. <clears throat> Przygotujcie się, kochani. Możecie zamknąć oczy, to nawet dobry pomysł, żeby bardziej wyraźnie zobaczyć to, o czym mówi poetka. Zaczniemy od wiersza, który jest niejakim, niejako jej własnym otwarciem. Wiersza, który był pierwszy w pierwszym tomie, jaki kiedykolwiek wydała w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. Nazywało się to po prostu Wiersze, ten tomik.
I jest tutaj taki wiersz. My. Jest to niejako manifest, dodam. My, rocznik powojenny, otwarty na oścież, w pełnokomfortowym stanie swojego ciała. Czytamy Sartre'a i książki telefoniczne. Rozważamy uważnie wszelkie trzęsienia ziemi. My. Rocznik powojenny ze spokojnych doniczek, wyprowadzony z bezspornych statystycznych wyliczeń. Niedosłyszany w hałasie początku, cierpiący na bezsenność i do ćmy podobny, powołany do koncentracji nad, bo do naszych dni prowadzą zardzewiałe drzwi. Schody, które przeżyły hodowcę kanarków, wodospad kroków, pogrzeb z orkiestrą i krzyk tłuczonych garnków. Schodzimy powoli, bardzo powoli, z powagą drzewa. Jest może siódma rano. Dzień zbyt dokładnie dojrzewa i niekiedy przyjmuje smak gnijącego jabłka. Najrozmaitsi ludzie gwałtownie wybiegają ze schodów, z bram, z hoteli, z ust, tu i tam. Obłąkani po łokcie pensjonariusze świata przeklinają, przystają opłaceni na parkingach. My zazdrościmy tym, którzy w wysokich sznurowanych butach przeszli przez wojnę. Zazdrościmy nocy oszczędnie po małym kawałeczku, rozdzielanych między hełmy znużone, strzałów jak ognie sztuczne do ust poniesionych, wulgarnych wzruszeń nagłego ocalenia. O tamtym świcie z miasta lęk wywożono na taczkach i wymiatano kule. Choć w twarzach jeszcze nie wystygło drżenie, rozlepiano hejnałem gruzy i wyzwolenie, i poranione mury do hymnu wstawały. Ludzie na wolność klaskali, bramy się otwierały. W bramach kobiety rodziły dzieci, nas, nas jakże odświętnych, powołanych jeszcze przed świtem, opornych na ciało, otrząśniętych z chrzęstu broni, oddano narodzeniem naszym cześć zabitym, a pamięć przestrzeloną dźwigamy już my. Bardzo, bardzo piękny, wymowny wiersz mówiący właśnie o pokoleniu tych dzieci, które urodziły się zaraz po wojnie. Myślę o tym, ponieważ moja mama też urodziła się w tamtych czasach. Myślę, że to było z jednej strony pokolenie obarczone wielkimi oczekiwaniami, a z drugiej strony takie szczęśliwe już, bo nie narażone na wszystkie te straszliwe wojenne zawieruchy. A pamiętacie ten wiersz? To jest wiersz, który jest piosenką Grzegorza Turnaua z płyty Pamięć.
Dokąd doszliśmy? Tu się rozwiązały koniec z początkiem. Przekłady Homera na brzegu siedząc przeglądamy teraz. Nikt nie przypływa po nas. Puste oceany, pokój gwałtowny, może to już sierpień, może strach, rozegrany przez nas umiejętnie. Jest mi tak, jakby było już za późno. Może to sierpień, ale drzew tu nie ma, a sierpień zawsze dojrzewa na drzewach. Nikt nie przypływa. Homerycki żart. I wiatr z kamieni nam wróży jak z kart. Nikt nie przypływa. Karta gwarancyjna. Nasza maszynka do małżeństwa zacięła się nagle. I chociaż dalej obieram pomidory, drobno krojony czosnek, nadziewamy wieczór rozmową o seksie i zjadamy wspomnienie za wspomnieniem. To rozglądamy się nerwowo za dotrzymującą słowa kartą gwarancyjną. Dom dziecka. Trzydzieści par pantofelków filcowych z wyszytym na środku kwiatem tulipanu, trzydzieści fartuszków poplamionych sokiem z czarnej porzeczki, trzydzieści nieruchomych kotów wyhaftowanych ściegiem płaskim, trzydzieści par wyciągniętych rączek, ale tylko po łyżki do zupy mlecznej, trzydzieści par oczu otwieranych we śnie, aby dojrzeć rodziców na wzgórkach cukierków. Gdyby moja mamusia chciała, mogłaby być królową, ale musiała umrzeć, bo tatuś zamienił się w wilka. Moja mamusia była chuda i dlatego nie mogła mnie kochać, ale jak tylko będzie chuda trochę mniej, to mnie kupi na zawsze. Moja mamusia jest piękna, mój tatuś jest silny, moja mamusia jest bogata, mogłaby kupić Amerykę Północną i całe złoto. A tatuś potrafi strzelać z prawdziwego karabinu. Trzydzieści par nóżek stoi przed nieczynną zwrotnicą i oczekuje na wjazd domu. Ciasto ze śliwkami. Zdejmuję z twojej twarzy okruszek kruchego ciasta ze śliwkami. Maleńka czcionka czułości. Z dala od wszelkich pomysłów kładę go na starej porcelanie kartki. Niech się zapisze na zawsze. Nie wiadomo kiedy zdmuchnął wszystko przeciąg. Ktoś otworzył okno, ktoś otworzył drzwi. Po latach wciąż spaceruję po cukierniach. Mam żal, że mi się tylko zdajesz. I nawet noc się nie domyśla, kiedy jesteśmy razem. A teraz przeczytam wam dwa wiersze, które mną jakoś wstrząsnęły. Były dla mnie ogromnie poruszające.
Na spotkaniu autorskim. Wie pani, Bóg jest mi potrzebny tylko do śmierci. Boję się, że jak go nie będzie, to zostanie jedynie Edgar Allan Poe. Czuję wilgoć jego słów, pleśń głuchych wieczorów, zygzak pełzający w ciemności, widma okaleczonej pamięci. Słyszę w snach głosy syren. To właśnie dlatego. Co pani zrobi z tym strachem, kiedy się pani nie boi? Gdzie przeczekuje pani życie? Czasem pojawia się wzrok, ale przechodzi przeze mnie. Niech pani za nim idzie, mówię. To po prostu inna odmiana wolności. I drugi taki wiersz, który też mnie poruszył, nazywa się Przepaść. Przepaść. Odwiedziny umarłych wypadają zawsze w niefortunnych godzinach. Właśnie wychodzimy do kina, na dyskotekę, do supermarketu, a oni przynoszą fragmenty murów, kawałki blachy, zwinięte w bólu druty i mówią zakłopotani. Śmierć to przecież samo życie. I co z tym zrobić? Rozbieramy się, robimy kawę, wyciągamy butelkę bourbona i patrzymy sobie prosto w przepaść. Wiersz zatytułowany Miłość dwa. Miłość jest jasnowidzem, przewiduje siebie, ciebie i mnie. Jest z narodu wybranego i posługuje się językiem wysokiego napięcia. W Bibliotece Narodowej powala nawet nieczytane książki. W lawinie chórów odkrywa echo euforii i śmierci. A kiedy cię dopadnie, staraj się być w domu albo coś w tym rodzaju. Byleby tylko się spotkać. O, to jest świetny wiersz, który mówi też o pewnego rodzaju związkach. Oni. Oni tak się kochają, że z tej nienawiści wyłapują z powietrza pantery swych chwil i potajemnie karmiąc je przeciwko sobie, udają drżenie, by zwabić motyle. Ona mówi do niego: wierzę w ciebie jak w okręt na pełnym morzu. I biegnąc po łące czuję się tak bezpieczna jak plusquam perfectum, najbezpieczniejszy z czasów. On widzi przez jej oczy, które powiększają złe oraz dobre strony tego świata, równo odległe od ich smukłych nóg. Oni tak się kochają, że z tej nienawiści całują swoich palców linie papilarne i pakują walizki.
W klatkach zamykają pamięć i klucze wrzucają do kropli deszczu. Słychać brzęk o dno. A z tej nienawiści kochają się tak bardzo, że bukiet tymianków wręczają sobie wzajem na podwieczorku. Gdyby zupełnie nieoczekiwanie zaprosił ich król Popiel i w szalonej ciszy podał im na półmiskach owe wszystkie myszy, które jego pożarły. Punktualnie spóźnieni, on i ona wiedzą, że nie żyją w epoce Sebastiana Bacha. Wypukłe oko ryby pewnie im zazdrości, że tak patrzą na wszystko z przymrużeniem oka. I jeszcze jeden wiersz z tych nowszych. Czytnik linii papilarnych. Kładziemy palec na czytniku linii papilarnych i zaczynamy się kochać. Nasze wirtualne pliki ciał w albumach, blogach, w notesach znajomych. Nowe zdarzenia, nowe polubienia. Lubi nas Coca-Cola, Ronaldo i papież. Jesteśmy już w kontaktach i w powiadomieniach. Nasze łóżko na osi czasu. Dotknij mnie i przytrzymaj. Całujemy się z miliardem ust. Placebo. Ona mówi, że to jest życie. On, że to placebo. I myli spróchniały stukot dzięcioła ze stukotem serca. A przecież nie półsłówkami go kochała, ale pełnymi zdaniami. Należała do sekty jego słów, do nielegalnych godzin. Służby specjalne karmiły staw, kiedy płynęli łódką. Gdy umierali, ona mówiła, że to śmierć, a on, że deportacja. Miłość jeden. Żadnych objaśnień, odsyłaczy, przypisów, haseł. Libacja milczących latorośli. Wszystko zależy od tego, jak długo będzie zawsze. Dobra, prawda? Na razie Wam przeczytam tylko tyle, ale zapraszam Was gorąco do czytania Ewy Lipskiej. Znajdziecie tam no po prostu istne perełki. Jest tu w czym wybierać, naprawdę mnóstwo. Posłuchajcie jeszcze jeden wiersz, który autorka umieściła na okładce tego tomu. Świat. Czasem jesteś piękny, kosmiczny ciuch, nieziemska garderoba krajobrazów. Twoim ciałem zajmują się erudyci, badacze żywiołów. Ktoś ciągle przewiduje twój koniec. Nie masz bliskiej rodziny. Komu to wszystko zapiszesz? Wścibskie planety miałyby pewnie ochotę. Jesteś wieczny? Zapach martwego sezonu zaprzecza. Nieprawda, ma czasem rację.
Poradzę sobie bez ciebie. W końcu niczego mi nie przyrzekałeś. Nawet nie wiem, czy to historia nas stworzyła, czy my stworzyliśmy historię. Czy jesteśmy tylko echem czyjegoś innego serca. Dziękuję Wam, kochani, za uwagę, dziękuję Wam za wysłuchanie i za towarzyszenie mi w tym cudownym przeglądzie wierszy pani Ewy Lipskiej. Zapraszam Was na kolejny poetycki odcinek za tydzień i trzymajcie się, czytajcie poezję, a dla mnie łapka w górę. Pa, pa!